Yo, siemano, z tej strony TheWiktors. To jest poradnik do dwóch programów pod tytułem Audacity i GoldWave. To są programy do obróbki audio, dźwięku, jak to nazwiecie. Ja ich do, używam do obróbki właśnie, tak jak powiedziałem. Żeby, dobra, Audacity to jest program do nagrywania dźwięku. No i tutaj możecie mikrofon sobie ustalić, głośniki. No i tutaj macie jakieś, nie? Dobra, żeby nagrać dźwięk, to musimy kliknąć na ten żółty, żółty, Jezu, czerwony kół, czerwone kółko i dobra, no i klikamy na nie. Jak widać, zostawiłem dwie i pół, trzy, no tak trzy, dwie i pół, zostawcie sekundy wolnego, tak jak ja teraz zrobiłem, żeby szumy były. Kiedy skończymy już gadać, bo wiecie, ja to jest tylko poradnik, to klikamy stop i teraz usłyszymy nasze szumy. Zauważyliście pewnie, że tu jest słowo, więc usuw tak zrobimy i szumy będą. Żeby to, żeby szumów uniknąć, dajemy efekty, usuwanie szumu, uzyskaj profil szumu. Potem klikamy kontrol A, efekty, usuwanie szumu i OK. Jak widzicie, szumy się usunęły. Teraz wszystko ładnie nas słychać. Ale znów jest jeden problem. Jak widać, zostawiłem dwie i pół, trzy. Za, słych, za słabo nas słychać, więc zapiszmy to najpierw. Dobra, zapiszmy kontrol A. Nie, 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 co? Nie, bez kontrol A, bo to jest C. Tutaj gdzieś. Ja pierdzielę, co ja odpaliłem? Co się stało? Ej, ja mam laga, poczekajcie. Okej, już i dajmy eksportuj. I tutaj zapiszemy sobie, nie wiem, dla J T, sorka za tego fajla małego, ale mam lagi na kompie, po prostu mam tutaj kilka rzeczy. Gdy już zapisaliśmy, to możemy wyłączyć. Ja go nie wyłączę na razie. Przechodzimy do programu GoldWave. Jak widać, ja już przecież mam, więc damy Open i sobie tutaj dla YouTube jest. No i o jest. Czekajcie, zajmiemy się tym. Widzicie? To jest nasze. Więc jakoś da się to przesunąć, żebyście tylko to widzieli. Czekajcie, myślę właśnie. Yy, poczekajcie.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Dobra, witam was po przerwie. Po cięciu. <laughs> Tutaj już jest GoldWave, teraz eksportujemy nasz dźwięk. Wyłączyłem, musiałem go wyłączyć. I dla YouTube to jest nasz dźwięk. Ok, żeby go podgłośnić, klikamy tutaj przycisk Match Volume. To jest takie kółko i nad nim takie dwie kreseczki. Tutaj, o, tutaj.
I klikamy i dajemy OK, bez wrzucania, no i jesteśmy donośni, słychać nas, jest fajnie. OK, więc jeszcze musimy kliknąć tutaj Noise Reduction i tutaj musimy dać se, znaczy to zależy od jakiego macie mikrofon, bo ponieważ <clears throat> sorka, tym słabszy, tym więcej musicie wpisać, tym lepszy, tym mniej. Ja wpisuję sześćdziesiąt, OK, tu się szumy nam usuwają, no i to wszystko, możecie go teraz zapisać, tak jak ja. No to już, to już na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Nara. Aha, jeszcze zalajkujcie mojego Facebooka, który macie link na dole napisany. I serdecznie pozdrawiam użytkownika na YouTube Kuba Gamer. Link do niego na górze.